Właśnie chcę pokazać fi- filmik dla babci, bo tata nagrywa, ale nie widać jego buźki. Zacznijmy od papierowych samolotów. Dostały miejsca. Ten ma pierwsze miejsce, bo jak go puszczałem ze schodu, bo jak go puszczałem tu, no to nie mógł latać, ale jak ze schodów, no to fajnie on leciał. Ale jak ze schodów on leciał o ten, no to fajnie, on tak fajnie, bardzo fajnie leciał, on tak beczki robił, a trzecie, a drugie, znaczy się, on, on jakby dostał taki prawdziwy z konkursu, bo on jak go się rzucał, no to o taki spadał na podłogę, bo brat jego robił, a to tata go robił. On dobrze jest zrobiony, a ten źle, bo on ma za małe skrzydełka, żeby on leciał. A tutaj mamy trzecie miejsce, którego tata się pomylił z tym, bo, bo z, z tego się pomylił do tego, a ja go trochę zmieniłem, bo zrobiłem o takie coś, ale jak go próbowałem y, spuścić, to on tak, on chyba o tak źle leciał. I teraz możemy zaczynać od kreatywności, mojej kreatywności z tych budowli, które mam z kreatywności też. Tam są takie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć takich jest. A tutaj mamy ludzika od tego, który nie było od tego. To jest kreatywne, więc to było bez instrukcji, to było bez instrukcji, to było bez instrukcji. Możecie sobie ludziki zobaczyć. To było bez instrukcji, to też było bez instrukcji, a inne tam też trochę były bez instrukcji. Były. Tego za mało ten to właśnie jest taki, który ma takie jeszcze, to jest helikopter policyjny, który ma, dostałem go od Mikołaja, to ma jakieś te, e, takie skrzydełko. I, a ten jest fajny, bo jak on będzie jechał, no to wtedy on kręci śmigłem. Oj, ludzika przewaliłem. Ludzika tutaj. A od tego nie ma ludzika, bo to jest technik, a to nie jest technik. No. I jeszcze mechanizmy pokażę. Tutaj mamy silniczek. Pokażę bardziej przy kamerce. Tutaj mamy takie kolczatki różne, bo tutaj wystaje kolczatka jedna.
Dobra, teraz poduszkowiec.
A z dołu no to. A podusz, a to jest wielkie, które się trudno budowało. Dach się najbardziej trudniej budowało. I to jeszcze to się pomyliłem z przodem. Bo tutaj fajnie. I tu wiatraczek ten sam, co tam jest. I, i to może Skręcać dzięki tej rurze, ale ta rura nie powinna mu tu być, bo to jest brzydko, ale nie dało się inaczej tego zrobić. Może kręcić, można wyjąć na przykład koło ratunkowe, je zaczepić. Są dwie anteny, a jak to jedzie, bo tu są takie śmigła,
Szyb, szybciej następny.
jakby, że tu są takie śmigła, które jak pojedzie, no to one się kręcą. A następne to jest dragster, który ma starcik i które jeśli go tak do tyłu, bo on ma napęd, no to on tak na dwóch kołach jeździ. O tak, na, na ogień w rurach. Tu mamy robota wielkiego, gdzie jest ludzik. A, i od tego, i od tego to nie było ludzika, ani od tego. Od poduszkowca nie było ludzika, ani od tego dragstera. A tutaj mamy ludzika, który był o tu, wewnątrz tego robota. Ten robot ma piłę i wziął jakiś śluz z tego czegoś. A tu mamy stworka, który on tak powinien piłą go zasłaniać, jak to on bierze. Do tego jajo. I ma też jetpack. A tutaj mamy niezniszczalny pojazd, który się nie niszczy, bo to jest też technik. Mam chyba cztery techniki, czy więcej i nawet mogę zaprezentować. Mogę zaprezentować, jak on się nie niszczy. To. Weź tą kamerę. Czy coś się zniszczyło? Nie. Już go stawiam. Motor oczywiście, ale nie od tego. Ma złote koła. To jest Ferrari i ludzik, a to jest Porsche i ludzik. A tu są już z kreatywności, tak jak tam już mówiłem, tutaj nie ma ludzika, bo, nie, bo to jest łódka. I zapomniałem wziąć zapasowe koła. Tu mamy auto, takie z, za spoilerem i z czymś, ale to ja kreatywność zrobiłem. Tu jest brama, która ma piłę, ale nie, bo ja tak bawiłem się i tak na niby. Tu mamy, którego... O nie, robot spadł. I tutaj mamy tego, który jest taki kokard, a tutaj mamy motor, a tu mamy łódkę, gdzie jest gaśnica i przyczepa. I to wszystko.
No.
I właśnie drugi filmik, gdzie to jest renifer, który ma e, jakiś kolor, nie wiem, taki złoty, ładny.
Srebrny.
Jest taki srebrny, złoty, ale bardziej złoty, bo to jest chromowany.
No.
I postawię go. I tutaj mamy świeczki, bo jedna Bo jedna, bo tata teraz nagrywa i coś mówi, ale ja nie słyszę. Bo jedna świeczka się przepaliła oczywiście, bo musiała przelecieć te coś na jego oko, taki miś. A bałwan, no się nie przepalił, ale trochę tam mu ten zeszło. A ten już nie ma czapki, a ani jemu jednego oka nie widać. A dziękuję.
Powiedz dziękuję.
I Mikołaj też dziękuję. Ja? I jeszcze gdzieś go tam się zapalało.